Siemano, ja dzisiaj długo filmów nie nagrywałem, ale jest dzisiaj lany poniedziałek, z czego co wiecie. No i co no. Woda już od dawna siedzi, nawet zrdzewiała już. Ona była ciepła i dalej jest ciepła. Nie mam, oblałem już wszystkich, więc oblewać to ja już nie będę. Ale się przejedziemy na rowerku, coś spróbujemy zrobić. Taki filmik po prostu. No bo po prostu no, no co, dawno, długo nie nagrywałem takich filmów, więc nagram, nagram, nagram. Jedziemy. Tutaj jeszcze hopkę robimy, więc wam ją pokażę. W trakcie jeżdżenia wam opowiem parę rzeczy. Wszystkich jak już oblałem, wam mówiłem. No i dopiero mi tata łańcuch zakładał, bo mi spadł, więc no, jedziemy sobie. Jestem na miejscówce. Och, dobra jestem. Jak widzicie, rowerek stoi. Tu mi łańcuszek poszedł. O, w tym miejscu. Ale już jestem. Tutaj też możecie się spodziewać różnych rzeczy. Na przykład też innych rzeczy, jak będę pod rzeczką, pod innym. Mam nadzieję, że podobają wam się te filmy. Napisz, napisz w ogóle pod innymi filmami w komentarzu, czy w ogóle wam się podobają długie filmy, czy krótkie. Moim zdaniem długi będzie bardzo dużo takich, takich no ciekawszych rzeczy, a w tym krótkim na szybko. No, a za niedługo może nawet dzisiaj wleci film z lasu. Pójdziemy się przejść i zobaczymy. W ogóle wam pokażę ptaszki. Siedzą sobie. No. Żegnam się z wami. I obietnica, subskrybujcie, wbijamy sześćset subów. No. Może dobijemy tysiąc do moich urodzin. No, no, bo one już są blisko. Brakuje niecały miesiąc i moje urodziny będą, więc... No subskrybujcie, jak uda wam się wbić te tysiąc do mojej urodziny, to będę bardzo ucieszony. Więc papa. Pa.